Dzień dobry, nazywam się Marta Dziedzic, jestem lekarzem neurologiem, kierownikiem oddziału udarowego w Kaliszu. Pracujemy na oddziale udarowym od dwa tysiące dwudziestego roku. Leczymy pacjentów z udarem niedokrwiennym mózgu oraz udarem krwotocznym mózgu. Średnio miesięcznie przybywa na naszym oddziale około sześćdziesięciu do osiemdziesięciu pacjentów. Dzięki dobrej współpracy z oddziałem S O R oraz innymi oddziałami, takimi jak oddział kardiologiczny, oddział radiologiczny, oddział internistyczny, udało nam się wypracować bardzo krótki czas przyjęcia pacjenta oraz podania leku trombolitycznego. Jest to najlepszy czas w województwie wielkopolskim, wynosi on średnio dwadzieścia minut. Jesteśmy z tego bardzo dumni. Udało nam się też wypracować bardzo dużą ilość pacjentów trombolizowanych. Około trzydzieści procent pacjentów przebywających na naszym oddziale z, z udarem niedokrwiennym mózgu otrzymuje leczenie trombolityczne. Wdrażamy również nowoczesne leczenie udaru, leczenie trombektomii mechanicznej. Jesteśmy w trakcie opracowania procedury i szkolenia personelu w takim rodzaju leczenia. Współpracujemy także z oddziałem neurochirurgicznym oraz z radiologami zabiegowymi, głównie z panem profesorem Maciejem Szajnerem z Lublina, w kwestii wykonywania, przeprowadzania zabiegów endowaskularnych w naczyniach mózgowych, w takich chorobach jak tętniaki i naczyniaki mózgu. Rozwijamy tą dziedzinę medycyny i zwiększamy ilość pacjentów hospitalizowanych z tego powodu.